Grzegorz, jesteś jednym z bardziej utytułowanych zawodników w tej lidze. W tej chwili siedzisz na ławce trenerskiej w młodzieżowej drużynie Basket Hills, która gra w trzeciej lidze B L K. Powiedz mi, jakie wrażenia, jakie są różnice tego, co jest na boisku, a tego, co jest na ławce trenerskiej?
No, różnice są diametralne. Punkt widzenia z, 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 od strony boiska jest całkowicie inny niż od, od strony tutaj trenerskiej. Zbieramy razem z, z Robertem i z Rafałem doświadczenie e, jako trenerzy. Chcemy młodym chłopakom zaszczepić koszykówkę, e, nauczyć ich jak najwięcej, żeby, żeby, żeby wyrośli na dobrych zawodników, dobrych graczy.
Czy są jakieś plany związane z tą młodzieżową drużyną a propos ich udziału w B L K? Chcecie awansować, czy, czy, yy, czy nie ma to takiego znaczenia?
To znaczy awans, jak gdyby awans jest na, na, na drugim szczeblu. Bardziej liczymy się z tym, żeby ogrywali się przede wszystkim, bo są to juniorzy, którzy wiekowo nie mieli szans grać wcześniej w kadetach, w młodzikach, więc dla nich każdy mecz jest, jest, jest ważny do rozegrania. Szczególnie, że mają okazję zagrać z, z, trochę ze starszymi chłopakami, więc muszą tą fizycznością troszeczkę e, popracować nad fizycznością i, i nad umiejętnością.
Grasz teraz też w seniorskiej drużynie Basket Hills Bielsko-Biała, ale powiedz mi, czy myślisz o tym, żeby może wrócić kiedyś do B L K jeszcze?
No na pewno. Myślę, że, że no, wiek jeszcze pozwala na to, żeby, żeby wykrzesać z siebie e, trochę więcej sił. E, dopóki młodzi przynajmniej nie, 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 nie wejdą w takim stopniu w drużynę seniorską, że, że będą sami w stanie e, grać na, na, na takim poziomie. Na pewno razem z Robertem będziemy się starać im pomóc.
Czyli to nie jest jeszcze ten moment, że, że w tym sezonie jeszcze musimy trochę poczekać na twój powrót, czy...
No zdecydowanie. Myślę, że jeszcze, jeszcze chyba że jak zakończymy sezon i naprawdę no, e, będzie trochę luźniej i żona pozwoli, także, <laughs> także myślę, myślę, że spokojnie.
Okej, to są super wiadomości. Dziękuję ci bardzo, powodzenia w dzisiejszym meczu i w następnym.
Dziękuję. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.